Witam, witam, Mario z tej strony, Filipiny, Kurnik, rajski Kurnik. Carmen Bohol, słuchajcie, idę na dół. Kolejnych gości mam dzisiaj, także poznamy ich. Zobaczymy, <laughs> kto dzisiaj odwiedzi Maria. Zapraszam was na film. Tu w tym domu, na samym końcu, tu przy drodze, każdą niedzielę msza się odbywa. Przyjeżdża ksiądz, przychodzą ludzie lokalni, rozstawiają ołtarzyk, wszystko i modlą się lokalnie. Wow. Muzyka gra. Muszę się ukryć przed tym słońcem, bo kurczę, okularów nie wziąłem. O, yo. Siema, hi. Motorek myję. Tu przy sklepie poczekam. Sąsiadka pranie będzie robiła. <laughs> Dla całej rodziny. Powodzenia. Zawsze umawiam się tam przy tej farmie ekologicznej z wszystkimi. Taki punkt, gdzie się spotykamy, bo jest na Google Maps, także najłatwiej. Tutaj sąsiad coś będzie budował. Mam gości, proszę bardzo. <laughs> Teraz trochę ruchu dla zdrowia, nie? <laughs> O, wow.
You.
Danika, for you.
O, dziękuję.
Proszę bardzo.
<laughs> Ja dostałem kwiatki. Ale te kwiatki i pomidory, tak?
I pomidorki też. Pomidorki.
No, zaraz zobaczę.
Coś tam jeszcze więcej jest.
Chłopaki mango flow dostali.
O kurcz.
Proszę bardzo. Danika wczoraj wieczorem siedziała, ale ja też zgrzeszyłem. Też w nocy opietruszyłem.
Pychota.
Słodkie trochę.
Powiem tak, marzyłem, żeby spróbować. Poważnie, jeszcze nie miałem okazji.
Pychota.
O. Gotuję dla Daniki rosół. Ale wiecie, słuchajcie, to nie jest taki rosół jak w Polsce. Tu nie ma takich warzyw, no. Marchewkę tylko miałem. To dałem marchewkę, ale taki no niby rosół. To się gotuje. Trochę za duży ogień. Czekajcie. No. Także... A Danika już chodzi i mówi, że o, nice smell, nice smell. Podoba jej się. Ktoś mi klapki zasunął. Danika, you like the smell?
Of course.
How about kabanos?
Oh, I love it.
No, kabanosy, słuchajcie, mistrzostwo świata. Od razu wam pokażę, jakbyście przyjeżdżali do mnie i do Daniki.
Reklamy nie chcę robić, ale takie. Tarczyński. Pycha. Mega. Także Maria się za gotowanie dzisiaj bierze. Chce Danice trochę polskich smaków dać. Danice widzę, że się podoba i już mówi, czy nie mógłbym czegoś jutro ugotować. You like?
What, cabanas?
Kabanos?
Of course.
How about soap? You test it?
Hi, not yet.
Try. Just little, gamay. Use the spoon. Niech spróbuję, zobaczymy. It's too much fire.
What's up?
Too much fire.
Not bad, it's good.
Good?
Mm-hmm.
Good. Dobrze. Jak jest dobrze. <laughs> It's 4 o'clock?
I don't know.
Pytam się Daniki, która godzina, bo nasza Pepa wydaje dźwięki, jakby ją ktoś, nie wiem, dusił tam, słyszycie? O, Grażyna przyszła, ma tylko 3 kurczaczki. Grażyna! Come here, baby. Zachowuje się ta moja Pepa, jakby ją ktoś dusił tam w rogu. Przyjdę zobaczyć. Co się dzieje? Co się dzieje? Dlaczego płaczesz? Ha? Jak się cieszy. Chodź tutaj. Jak się cieszy, morda. O Jezu, jak się cieszy. Ojej. O, tak. No. Tatuś przyszedł, to się cieszy. Tam sąsiedzi coś rozrabiają. A, owoce zbierają. To jest tak zwane starfish. Sorry, star apple, czyli gwiezdne jabłko. To jest to, co ostatnio wam pokazywałem. I to ten sąsiad, widzę na tej drabinie, co kiedyś kurczaka kupił i nie mógł złapać. Ten to cały czas głodny. <laughs> Dobrze wygląda, tak jak ja.
Yeah. Maybe one. Idę po jedno jabłko. O, salamat. No, jabłka. O, thank you. No mają trochę tych jabłek tutaj. Jeszcze jedną wam rzecz powiem. 2 czy 3 dni temu żeśmy narzekali z subskrybentami na live'ie, <laughs> znaczy, że za dużo reklam jest, że podczas live'ów się włączają. No i Facebook posłuchał, obciął mi reklamy wszystkie. I już nic nie zarabiam teraz <laughs> na fejsie. Poważnie. Także algorytm słucha, słucha. Like this? Yeah?
Mm-hmm.
Dobre to jest.
Vanessa said.
She wake up?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dobra, Danika próbuje rosołek. Maria. I? It's okay or no?
Mm-hmm. But it's like a little bit salty.
Salty, yeah, przesoliłem, no. How about the...
It's not bad. It's good.
Yeah? How about
Mm-hmm. What?
chicken?
I don't want to eat chicken.
You don't want?
Just noodles.
A ten makaron, słuchajcie, jakoś dziwnie smakuje. To jest ten ich filipiński na pancit canton. Także wygląda jak ten nasz polski, ale smakuje niedobrze. Good?
Mm-hmm.